Na liczby dnia. Zaprasza Piotr Zając. Finsight.pl Dzień dobry Państwu. Jest wtorek, 31 stycznia. Ostatnia sesja miesiąca dobiegła końca, więc zapraszam na podsumowanie. Zanim zacznę, zachęcam do subskrypcji kanału i komentowania materiału. Będę wdzięczny Państwu za każdą aktywność na kanale, której potrzebuję do budowy zasięgów. A przechodząc już do sedna... We wtorek na warszawską giełdę wróciła zieleń. Indeks WIG20 zyskał dziś 66 i wrócił nad poziom 1900 punktów. MVIK 40 imponował dziś mocą i zyskał aż 3,3%, a sw 80 zwyżkował o 0,6%. Wśród spółek na szerokim rynku 50% zakończyła dzień na plusie, a 34% na minusie. Obroty wróciły do poziomów powyżej 1 miliarda i dziś sięgnęły 1 miliarda 450 milionów, a najwięcej wypracowano na Arlenie, bo aż 184 miliony. Wśród blue chipów, liderem jest Jastrzębska spółka węglowa, której akcje podrożały dziś o 5%. Ale warto wyróżnić też wicelidera CD Projekt, który zyskał dziś 4,9%. Kurs jego akcji odbił się od średniej z 50 sesji. Notowaniom mogły pomagać informacje Bloomberga, który pisał, że analitycy Jefferies podnieśli rekomendacje dla spółki z poniżej rynku do kupuj. Na wykresie robi się ciekawie, cena próbuje wybić się z trwającej od listopada konsolidacji, no i jeśli się to uda, będzie to taki techniczny sygnał kontynuacji wzrostowego układu, który na tym wykresie budowany jest od września 2022 roku. Najsłabszym bluechipem dzisiaj KGHM, który stracił 2,1%, prawdopodobnie przestaniejącą mieć. Wśród indeksów branżowych najsilniejszy wIK najsłabszy wIK paliwa. Dziś naprawdę dużo pozytywnych wyróżnień wśród spółek. Myślę, że gwiazdą sesji Bank Millennium, który zyskał 11,9% przed sesją. Bank podał wstępne wyniki za czwarty kwartał, w którym odnotował wstępnie 249 milionów złotych skonsolidowanego zysku netto wobec straty z ubiegłego roku, która sięgnęła w tamtym czasie 509 milionów. W MVigu, tak jak wspominałem, był to indeks, który dzisiaj naprawdę błyszczał i oprócz Millennium ponad 5% zyskały także Alior, Azoty, Amrest, Neuka, Datawalk, a także Grupa Pracuj, która pod koniec sesji mocno wystrzeliła, zyskując ostatecznie 8,7%, a kurs akcji tej spółki przebił dziś średnią z 200 sesji. Dodam jeszcze, że na 40 spółek z tego indeksu tylko 5 zakończyło wtorek na minusie. W swig 80 błyszczał dziś unimod, który zyskał 5% i wyznaczył ATH na poziomie 114,8. Poza głównymi indeksami mocą drugi dzień z rzędu imponowała, imponowało Europejskie Centrum Odszkodowań, czyli spółka Ełko. Kurs akcji wzrósł dziś o ponad 33%. Spółka jest w restrukturyzacji i tak zastanawiam się, czy nie będzie jakiegoś, jakiejś informacji podobnej do tej, jaką niedawno mieliśmy z komputronikiem. Jeżeli ktoś już coś wie. To prośba o komentarz, bo ja dzisiaj nie znalazłem żadnych oficjalnych informacji, które potwierdzałyby takie mocne zwyżki tej spółki. Po czerwonej stronie mocy dziś w SWIG-u wyróżniały się Ferro i Lubawa, one były na dole tabeli i obie traciły po ponad 3%. Wyróżniłbym jeszcze na minus Pure Biologics, które straciło 2%, ale warto tu zerknąć na wykres, bo kurs akcji jest coraz bliżej do łka więc być może niebawem pojawi się taki klasyczny sygnał kontynuacji trendu spadkowego. Na szerokim rynku dziś aż 14 spółek wyznaczyło co najmniej roczne maksimum notowań, w tym m.in. Dino Polska, Kruk, Bank Handlowy, Unimod, CreepyJar, Alumetal i Puławy, A na rocznym minimum znalazły się dwa podmioty EMC i Laboprint, ale tu obroty były bardzo niskie. Na rynku Newconek drugą sesję z rzędu. Przy dużych obrotach Rus Sandragon Dziś kurs akcji poszybował o 19,2%, a wartość handlowanych akcji sięgnęła prawie 3,1 miliona złotych. Z kolei przy dużych ponad milionowych obrotach korygował się ubiegłotygodniowy debiutant Olimp. Akcje potaniały dziś o 14%. Po więcej tego typu statystyk zapraszam jeszcze dziś wieczorem na moją stronę finsight.pl i raport sesji. Jak wyglądaliśmy we wtorek na tle zagranicy? Dziś na giełdach europejskich dominowała czerwień, a GPW wyróżniała się na tym tle na plus. Najwięcej po południu traciły turecki XU100 i węgierski Bux. DAX stracił niewiele, bo 0,2% i co najważniejsze, cały czas trzymał się powyżej 15 tysięcy punktów. Na Wall Street SP 500 spadł w poniedziałek o 1,3%, korygując zwyżki z ubiegłego tygodnia. Rynek czeka na jutrzejszą decyzję Fedu i konferencję prezesa Paula. Dzisiejsza sesja zaczęła się optymistycznie od lekkich wzrostów, a w tym momencie, a mamy godzinę 17:23, S&P zyskuje 65 a Nasdaq okrągły 1%. Dziś mieliśmy sporo odczytów makro. Jeszcze w nocy poznaliśmy indeksy PMI z Chin i oba wypadły powyżej prognoz i powyżej granicy 50 punktów, co potwierdza ożywienie gospodarcze w państwie środka. W ciągu dnia opublikowano sprzedaż detaliczną w Niemczech za grudzień i wypadła ona wyraźnie poniżej prognoz minus 6,4%, a sprognozowano spadek tylko o 1,9%. Poznaliśmy także odczyt inflacji we Francji: wstępnie w styczniu sięgnęła ona 6%, oczekiwano 6,1%, więc to trochę lepiej od prognoz i trochę to studzi ten wczorajszy pesymizm po odczycie z Hiszpanii. PKB strefy euro w czwartym kwartale według wstępnych szacunków, szacunków wzrósł o 1,9%, a oczekiwano 1,8%, a więc też mamy tutaj zaskoczenie na plus. Po południu napłynęły jeszcze dane z USA, ale były one gorsze od prognoz. Chicago PMI wyniósł 44,3 punktu przy prognozie 45, a indeks Conference Board 107,1 punktu przy prognozie. 109. Zobaczymy, jak w tym kontekście jutro zachowa się Jerome Powell. Jeszcze dodam na koniec tego wątku makroekonomicznego, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy podniósł prognozę światowego wzrostu na 2023 rok z 2,7 do 2,9. Fundusz tłumaczy te decyzje właśnie otwarciem w Chinach i większą odpornością głównych gospodarek. Na rynku walutowym kurs Euro USD pozostaje pod taką lekką presją podaży. Dziś testował nawet poziom 1,08. Na razie wygląda to na taką łagodną korektę w trendzie wzrostowym. W obliczu tego słabszego euro tracił nieco złoty, dolar podrożał dziś do 4,36 i widać taki lekki zwrot w dołku trendu. Euro było stabilne przy 4,71, frank szwajcarski podrożał do 4,70, a funt taniał do 5,34. Na rynku surowców ropa WTI utrzymuje podwyższoną zmienność, dziś cena spadała nawet do 76,6, by po południu wrócić. W okolicy 79 warto zerknąć na wykres, bo kurs broni średniej z 50 sesji. Złoto spadało dziś nawet do 1901 dolarów za uncję, ale udało się wybronić okrągły poziom wsparcia. No i po południu uncja kosztowała już ponad 20 dolarów więcej. Dodam jeszcze w temacie surowców, że o ponad 3% drożały dziś kontrakty na kawę i sok pomarańczowy. Kryptowaluty pozostają mocne. Bitcoin broni poziomu 23 tysięcy dolarów, Ethereum wzrosło dziś do 1586 dolarów, a kapitalizacja całego rynku kryptowalut utrzymuje się powyżej biliona. Wśród altcoinów tych głównych, najsilniejszy w ciągu ostatnich 24 godzin był Dogecoin, który zyskał ponad 7%. Na koniec dodam, że w środę mamy szereg odczytów, między innymi poznamy indeksy PMI dla przemysłu wielu gospodarek w tym Polski, Niemiec, Wielkiej Brytanii i USA, poznamy też szacunkowy odczyt inflacji HICP dla strefy euro za styczeń. Po południu napłyną dane z USA. W tym raport ADP, wspomniany już PMI, a także ISM. No a wieczorem będzie gwóźdź programu, czyli decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych. Oczekuje się podniesienia ich o 25 punktów bazowych. No a potem będzie konferencja szefa Fedu, czyli Pawela. I to wydarzenie będzie miało duży wpływ na czwartkowe nastroje, bowiem to wszystko odbędzie się już po godzinie 20 naszego czasu. Dodam jeszcze, że cały czas trwa sezon wynikowy na Wall Street. Jutro raport za czwarty kwartał pokaże m.in. Facebook. I tutaj stawiam kropkę, bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w środę po sesji.